Cześć.
Cześć.
Lecimy dzisiaj z menu numer 4, brytyjska racja żywnościowa, wojskowa. Otwieramy ją sobie. Jeżeli nie widzieliście wcześniej racji numer 3, 2, 1, to zapraszam. Proponuję sobie zobaczyć. Mamy tutaj dużo tego. Porozkładamy sobie, wybierzemy sobie znowu część rzeczy takich bardziej śniadaniowych. Oddzielimy na bok te rzeczy bardziej obiadowe, żeby sobie w drugiej części znowu zrobić takie danie na obiad jakby. Tu jest sporo akcesoriów, tam zwyczajnie mówiłem, co tutaj jest, ale tutaj mamy łyżkę, jakieś tam chusteczki mokre, suche, cukier, kawa, herbata, takie różne rzeczy. No i to, co tutaj widzicie, o, to są tabletki do oczyszczenia wody, zapałki. O, także to leci na bok, bo to nam nie będzie potrzebne. A zaraz sobie podzielimy menu i zobaczymy, co tutaj jest ciekawego. To są rzeczy, które wybraliśmy do zjedzenia na teraz. Ta pierwsza porcja taka. Tu mamy pudding ryżowy. Podgrzejemy sobie go, bo jest napisane, że lepszy jest, jak jest ciepły, także będziemy sobie go musieli do jakiejś ciepłej wody wrzucić. Do tego mamy Oat Digestive Biscuits, czyli ciasteczka zbożowe jakieś. Tutaj mamy Fruit Flapjack. To był taki batonik jakiś owocowy. Jakiś musli?
Taki batonik musli.
Nie pamiętam w sumie. Cola Bottles, czyli to będą takie żelki kolowe, jak już były też, w kształcie buteleczek. Barbecue Peanuts, czyli orzeszki o smaku barbecue. Napoje zimne mamy gruszkowy i tutti frutti. Do tego mamy ciepłą czekoladę i zrobimy sobie kawę, herbatę i do herbaty użyjemy sobie zabielacza tym razem, bo nie używaliśmy nigdy ani zabielacza, ani cukru do żadnych napojów w sumie. To dzisiaj spróbujemy sobie herbatkę z zabielaczem.
Bawarkę.
Bawarkę zrobimy sobie taką.
Mhm.
No i dżemik mamy też do tych ciasteczek tutaj zbożowych. Rozpakowujemy to, musi polecieć do jakiejś ciepłej wody. Idziemy to zanieść do jakiegoś garnuszka z wodą ciepłą, a resztę sobie rozpakowujemy i będziemy przygotowywać, próbować. Wszystko mamy rozpakowane i przygotowane. Kawka, herbatka, dwie szklaneczki kakao, no i dwa napoje. Jeszcze się rozpuszczają troszkę, ale to zaraz się rozpuszczą. Ciasteczka mamy i do nich sobie zjemy ten dżemik truskawkowy, a do herbatki wsypiemy sobie śmietankę, zabielacz. Zobaczymy, jak z tym będzie smakować. Ciekaw jestem, czy to jakiś smak da, coś zmieni poza kolorem.
Czy to będzie smakowało jak bawarka? Czy nawet nie?
Ciekawe. Ciekawe. To myślałem, że to jest mleko w proszku, takie po prostu mleko w proszku, ale to jakieś tam trochę E tutaj jest w tym, z tego co widziałem.
Ciekawe, czy smakuje jak mleko, czy nie.
Można było spróbować na sucho. W sumie możemy rozpakować jeszcze jedną torebkę, bo zobaczymy, czy to będzie z tym dobre, czy nie.
Czy wystarczy?
No, ja się kakałka napiję.
Nawet to smakuje jak bawarka.
Tak?
Tak.
Dosypać cukru, czy nie?
Ja lubię taką bez cukru, ale jak wolisz z cukrem, możesz trochę wsypać.
No i faktycznie dobre.
No, delikatne.
Spoko.
Jednak ten zabielacz daje trochę mlecznego posmaku.
Dobre, dobre.
Dobra, wsypiemy jeden cukier, bo z cukrem też w sumie nie piliśmy niczego.
Jeden czy trochę? Nie wiem, ile tam jest go.
Nie, no jeden to jest tak jak łyżeczka pewnie, a to kubeczek jest spory, więc potestujemy dzisiaj inaczej trochę. Od czego zaczynamy? Od ciasteczek czy od tego ciepłego?
Ja bym wolała chyba od ciepłego puddingu.
Dobra, bo on wystygnie.
No.
Fajnie wygląda.
Ale dobre, ale słodkie.
Słodki, a ten ryż jest jaki, on jest tak mocno rozgotowany. No, on się po prostu rozpływa.
Mięciusieńki taki. I to można by jeść też na zimno.
Pewnie tak.
To przypomina dania takie te ryżowe belriso, jakieś takie...
Okej. A tak, a ten ryż, on jest bardzo mocno rozgotowany, ale nie jest posklejany, zobacz.
Kojarzysz? Tak.
Nie jest ciapka jakaś, tylko każde ziarno jest oddzielnie, ale jest bardzo mocno rozgotowane.
Mhm. One takie są mocno napęczniałe te ziarenka.
Tak.
I ma taki mocno mleczny smak, ale tak po kolorze to myślałam, że to jest jakimś dodatkiem wanilii. Bo taki kolor żółciutki, ale nie.
No to jest tylko mleko, cukier, woda, nic więcej.
Śmietana z mleka, z tego co ja widziałam.
Tak?
No, cream.
A, okej. Double cream nawet.
No, i to jest takie tłuste, zobacz, takie oczka tutaj są.
Okej. Tak. Pudding rice, czyli rodzaj ryżu jakiegoś puddingowego.
Może specjalny ryż, który się tak mocno rozgotowuje, tak dobrze pęcznieje.
<laughs> Może faktycznie. A nie skleja, nie?
Mhm.
Słodkie to jest bardzo słodkie.
Właśnie w przeciwieństwie do tych owsianek, które zwykle są w racjach brytyjskich i nie są słodkie mocno, to to jest takie z potężną dawką cukru. Ale w smaku jest tak przyjemne.
Ale zobacz, że tego jest mało dosyć.
Mhm, tak.
Bo te owsianki jak były, to było ich tak dwa, może nawet trzy razy więcej po zrobieniu.
Może ryż jest bardziej kaloryczny? Bardziej sycący niż te płatki?
Bardziej bym może obstawiał nie ryż, tylko tutaj ten cukier, śmietankę i mleko, które są.
A, tak, to na pewno jest bardziej kaloryczne.
Tłuszcz.
Mhm.
A jak chcesz, to sobie dokończ.
Ale czy na dłużej się tym zasycimy niż taką owsianką? No nie wiem.
Chyba nie.
Wolałabym to na deser niż na śniadanie. No nie? Taki deserek.
Następnym razem będziemy wiedzieć. Ciacho. Były te ciasteczka już, no nie?
Tak, były. Chyba powtórzyły się oba rodzaje tych ciastek.
Bardzo dobre. Słodko-słone w smaku.
I tak niedużo słodkie, nie?
Tak, odrobinkę tylko słodkie, odrobinkę słone. Nie są w żadną stronę przesadzone. Nie są ani przesłodzone, ani przesolone. Takie zrównoważone dosyć. Czyli można do nich sobie dżemik zjeść. Fajne takie, nie?
Mhm.
Takie herbatniki, ale nie za słodkie.
Tak. A dżemu truskawkowego chyba jeszcze nie mieliśmy. Była truskawka?
No jak to nie? Była truskawka.
Pamiętam morele 2 razy.
Była, ale może nie w brytyjskiej, może we francuskiej, ale na pewno truskawka już była. Bo to jest ta sama, ten sam dżemik.
Wiem.
I możliwe, że we francuskiej mieliśmy truskawkę.
Może.
Napij się kawki.
Dżem mocno słodki, jak zwykle.
No, standardowo.
Ma tutaj sporo cukru.
Takie jest składniki. 45 gram truskawek na 100 gram i 60 gram cukru. Także
Czyli więcej cukru niż owoców.
tak mi się wydawało, ale chciałem sprawdzić, upewnić się. Z cukrem herbatka? A jednak bez. Lepsza. Nie czuć go tak bardzo, ale zmienił odrobinę smak tej herbaty, ale lepiej smakowało bez tego cukru.
Mówiłam.
No, zwłaszcza, że tu mamy już sporo cukru.
Zwłaszcza, że ten pudding też okazał się mocno słodki. Ale to pachnie bawarką.
Tu mamy jeszcze ten baton musli, też będzie pewnie słodki. Powiedzmy, że mamy orzeszki na później na zmianę.
Na przełamanie smaku. Na zmianę. No, menu takie jak wybraliśmy tutaj.
Chcesz jeszcze? Na słodko, tak, typowo.
Tak, mocno. Spodziewałam się, że pudding nie będzie aż tak słodki. Chociaż pudding to pudding.
No pudding musi być słodki. Ja jeszcze zjem kawałek z tym. Chcesz dżemu więcej?
Nie, nie chcę już z dżemem. Możesz jeszcze tu?
Dla ciebie?
Nie.
Sama słodkości. Zasłodziłem się.
Dobrze, że chociaż nie posłodziliśmy kawy tym razem, bo już by było za dużo.
Kakao tak jak zawsze. To samo. Nesquik na słodko z mlekiem. Rozsypany był równo po połowie na dwie szklanki. No i jest taki ok. Spróbuj sobie.
Tak, trzeba to dzielić tak na dwie szklanki od razu. Ewentualnie nie zalewać jednej i zostawić do obiadu, nie?
O, można. No ale...
Chociaż i tak jest dużo picia, dużo napojów.
Dokładnie. To nie wiem, trzeba było nie robić albo herbaty, albo kawy.
Znaczy ja preferuję herbatę i kawę, ty może bardziej te napoje, ja tak z tymi napojami niekoniecznie. Popróbuję, posmakuję, ale nie jestem ich ogromną fanką.
No ja też. Okej, to ciacho na pół. O, dosyć fajnie się przełamało. O, i tu mamy te płatki owsiane, widzę. Są. Widzisz?
I rodzynki.
Rodzynki. Miód. No to powiem szczerze, że niezłe śniadanie na kolację. <laughs> Naspidujemy się cukrem.
Cicho, przecież nagrywamy to rano, nie?
Naładujemy. Tak, tak.
<laughs> Rano o 21:00.
Trzeba było powiedzieć, że nagrywamy o 9:00.
<laughs> Ale mocno rodzynkowe. Bardzo. Tak nawet jak ugryzłam...
Poprzednim razem było mniej chyba, nie?
Tak, ja ugryzłam nawet kawałek bez rodzynek, a i tak czułam ten rodzynkowy smak. Jakby jeszcze taki był tu wlany, nie wiem, sok.
No ale zobacz, to jest rodzynka na, znaczy rodzynek na rodzynku, nie wiem.
No tak, tak.
Jeden na drugim, na trzecim.
Ale jakby te rodzynki były namoczone trochę i ten jeszcze, to namoczona ta woda jakby tu była dodana.
No jak ich jest tak dużo tutaj, no to przesiąkło to ciastko tym smakiem bardzo. Słodzi jak nie wiem. Dobra, może sobie napoju spróbuję. Nie wiem, co się nie rozpuściło. Czy cukier, czy jakiś barwnik. Tutaj też.
A jeden z tych napojów to jest ten z elektrolitami.
Możliwe.
Ten tutti frutti, który to był.
Nie wiem.
Będziemy zgadywać po smaku.
Zaraz spróbujemy. To jest tutti frutti.
No, tam może jakieś elektrolity się nie rozpuściły.
Chcesz się napić?
Spróbuję.
Trochę sobie przepłukać, odsłodzić się. Bo nie jest taki słodki bardzo.
No nie. No i to jest ta oranżada.
Tak.
Oranżada bez gazu.
Typowa oranżada. Taka w butelce.
Smak z dzieciństwa. Wygazowanej oranżady.
To jest gruszka. Przyjemna i smak gruszki jest, czuć go.
I to takiej kwaśnej gruszki.
Takiej no, nie bardzo słodkiej takiej.
No. Zostaje taki na końcu posmak. Ten gruszkowy, głęboki taki. Ale ten napój naprawdę wyjątkowo mało słodki. Taki orzeźwiający.
No tak, bo to gruszka taka była. Słodszy jest trochę ten tutti frutti, ale niewiele, odrobinkę tylko. Barbecue, czy to będzie za słodko znowu?
Nie no, barbecue. Chociaż barbecue sos jest troszeczkę słodkawy.
No właśnie.
Ciekawe. Nie, słodkie nie jest.
Ale są ostre.
Ale ostre?
Mhm. Spróbuj sobie takiego mocno oblepionego.
Coś tam odrobinkę. Słodyczy nie ma.
Dobrze. <laughs> Zmieńmy temat.
Ale jaki tu smak można wyczuć? Ten dym wędzarniczy chyba taki właśnie.
Mhm. No i coś ostrego.
Głównie barbecue na ostro.
Mhm. A lekko słone.
I znowu to są orzeszki takie dosyć miękkie.
To jest typowe dla tych racji brytyjskich, że to są takie fistaszki.
Mhm.
Miękkie, niesmażone.
Ja nie wiem, one są niepieczone, nie wiem, one są może blanszowane, może tak to... No jakoś tak są zrobione, że są mięciutkie, fajne.
Mhm. I nie są tłuste.
Mhm.
Dużo bardziej mi smakują te orzechy z racji brytyjskich.
Tak, no bo w amerykańskich chyba są bardziej takie smażone.
Mhm.
Co zostało nam? Butelka coli.
No.
To poprosimy łapeczki za te wszystkie słodycze dzisiejsze. I subskrypcje. No właśnie, bo nie mówiliśmy. Przebiliśmy 1000 subskrypcji.
Dziękujemy.
Dzięki. Lecimy dalej, do 2000 teraz. Próbujemy butlę.
Cola Battle.
Tak. O, no nie, do puddingu mi wpadło.
No to będziesz miał butlę z puddingiem. <laughs> Jeszcze słodszą.
<laughs>
O, te buteleczki mogłyby mieć kwaśną posypkę.
Mogłyby, no.
Ucieszyłabym się, ale niestety mają słodką.
Poprzednim razem jak próbowaliśmy, tak się zastanawialiśmy, czy będą kwaśne, czy nie.
Mhm.
Dobra, zdrówko.
Cheers.
<laughs> Ale są jakieś dziwne, zniekształcone.
No takie, każda inna.
Ale wydaje mi się, że są mniej słodkie jakby niż poprzednim razem.
Są trochę kwaskowe. Może dlatego, że już tego cukru tyle dzisiaj najedliśmy.
Może, nie czuję tego cukru.
Tak, to już chyba mamy popsuty smak dzisiaj.
Ale gdzieś tam kwaskowy posmak jest jednak.
Jest, ale to chyba nie z tej posypki.
Może nie. Go czujemy pewnie bardziej dlatego, że właśnie najedliśmy się słodyczy już.
Mhm. To z tej coli raczej jest kwaśny w środku.
Możliwe.
Ale każda buteleczka jest inna. Inny kształt ma odrobinę. Takie są zdeformowane troszkę.
Mhm.
I też inne kolory.
A może ten jasny jest bardziej słodki, może to jest jakiś cytrynowy bardziej.
No ja próbuję posypkę. <laughs>
Może delikatnie, ale nie. To jednak nie jest to takie.
Ta posypka jest chyba taka...
Ta posypka jest chyba jednak kwaskowa troszeczkę.
No, taka kwaśno-słodka.
Najwięcej tego kwasku czuję się, jak się je całą butlę.
Mhm.
Dobre są te buteleczki. Ciekaw jestem, ile my tu kalorii wciągnęliśmy.
O, chyba sporo.
Co prawda nie wszystko pewnie zjemy, wypijemy.
Przeliczysz. Mhm.
Napojów troszkę zostanie, no ale dużo słodyczy, dużo słodkości i pewnie tego będzie trochę.
No.
Mhm.
Dobre rzeczy.
Dobre, dobre.
Fajne, tylko nie na raz.
Mhm.
<laughs>
Może trochę źle zmiksować. Nie, ale w sumie nie, no bo został nam obiad. Do obiadu mamy ciasteczka.
I to taki porządny obiad. Tam są trzy, trochę zaspoileruję, trzy <laughs> porcje, nie? Trzy torebki z obiadem, no.
No, trzy torebki, coś tak.
Więc też będzie dużo, też będzie syto.
Serio są trzy torby?
A nie?
O matko.
Nie ufasz mi, że nie umiem do trzech liczyć.
<laughs> Nie.
Nie myślałem, że może się pomyliłaś z tym puddingiem.
O nie, właśnie pudding był dodatkowo czwarty taką dużą torbą.
Okej. No ale na szczęście tam nie będzie na słodko już nic. Ciasteczka, ale nie.
Ciasteczka nie będą u nas słodko chyba.
Dobra, nie opowiadajmy, nie opowiadajmy.
Chyba nic słodkiego. Możemy te buteleczki spakować <laughs> jeszcze z powrotem, bo mają woreczek strunowy. Zostawić trochę do obiadu.
Jeszcze raz przypominamy o łapkach. Będziemy się żegnać. Zapraszamy na poprzednie menu brytyjskie.
I na część drugą, która będzie niebawem.
Na część drugą tego menu, bo tak. Do zobaczenia. Na razie, hej.
Cześć!